Ja proponuję zrobić taki test. Jeżeli publiczność tego będzie chciała, są dzisiaj tutaj włodarze.
Zamknij tą mordę lepiej.
Ja proponuję zrobić taki test. Zgódźcie się, proszę. Ciebie zapytam ostatniego o zdanie. Włączcie zegarki i umawiamy się na 10 sekund. Wyjdźmy tutaj. Gwarantuję ci, że w te 10 sekund będę cię miał, kurwa, w bocznej, w dosiadzie albo w gardzie.
No dawaj, no dawaj, podjeżdżaj.
Chcesz się... Dawaj, chodź. Chodź, kurwa, to zrobię.
Podjeżdżaj.
Chodź. 10 sekund.
Podjeżdżaj.
Teraz 10 sekund.
Chodź, chodź.
Teraz.
Marcin, stój!
Chodź, kurwo, jebana. Kurwa, będziesz gadał tylko. Kurwa, chuj pierdolony. Kurwa, myślisz, że będą gadać pierdolone cele. Kurwo, ty jebana cię rozkurwie.
Ja będę pierwszy!
No i widzicie, jaki bohater. Widzicie, jaki bohater.
Siądź, siadaj, Kasjo.
Śmiercie tylko pierdolą, kurwa, przez te mikrofony, jak co do czego, to czekasz go, kurwa, ochrona złapie.
Zrozumcie go, że on nie umie języka polskiego.
Śmieciu ty, kurwo, jebana cię rozjebie. Na ósemce cię, kurwo, rozkurwie.
Zrozumcie, że...
Dobrze, dobrze, panowie!
Śmieciu pierdol.
Zrozumcie, że on nie umie języka polskiego. On ma tak przepity mózg, że to się nie da, to się nie da wszystkiego tak połączyć.
Dobrze. Panowie, panowie, jeszcze wrócimy do tematu, a tymczasem.